Tu jest taka wiertarka z automatycznym napędem, no ona ma co najmniej 100 lat, jak nie lepiej. I bardzo prosty mechanizm, przesuwa wiertło jakby w kierunku materiału, wciska. Kroczek po kroczku, który się ustala na takim właśnie fajnym bujadle, można powiedzieć. Lubię stare rzeczy, są trwałe, do dziś funkcjonalne. A tu już mój warsztat z różnymi miernikami kolejnymi, które bardzo lubię. No, ja jestem maniakiem Nixie lamp. To też każdemu zawsze pokazuję. To są lampy, które mają kolejne cyferki wyświetlane jak neon. I to jest miernik, woltomierz do dzisiaj działający. Normalnie można nim mierzyć. Jest też do testowania izolacji sprzęt, zasilacze nasze polskie. To jest Unitry, jak ktoś pamięta, była kiedyś taka firma. I różnego rodzaju tam jeszcze mierniki RLC, tester linii telefonicznych do 5000 km. Elektropis dwukolorowy jest też <laughs> do pisania na metalach, też się przydaje. Także takie różne przydatne elementy. Ale tutaj trochę będzie bałaganu, bo ostatnio ciąłem. Wczoraj do 11 w nocy toczyłem też, także tutaj jest nastawiane. Jest też samochód przedwojenny. Tu jest motor zabytkowy na wał Kardana Avo Simson. Stary, też fajny, dobrze wykonany.
Stasiek, musisz zrobić, wiesz, oddzielne dla...
Tak, muzeum oddzielne by się przydało.
Muzeum oddzielne, wiesz, dla starej motoryzacji.
Tak. A tutaj jest samochód sprzed wojny. Mam do niego kluczyki zapasowe. W kieszeni się nie mieszczą, ale jest ich kilka. Nie zgubi się raczej.
Nie żartuj.
Taki. Ten samochód, co prawda, można uruchomić kolbą, ale można też uruchomić rozrusznikiem. To jest taka konstrukcja, że miał rozrusznik i miał też możliwość kolbą. No te uruchamianie kolbą to moją żonę przeraża, że jak kiedyś go w końcu złożę, to jak się nam ten samochód zatrzyma na skrzyżowaniu i jak ja wyjdę z tą kolbą, to będzie obciach. Ja mówię, nie, wszyscy będą bić brawo i będą się cieszyć. I to jest samochód z 38 roku, Peugeot 202. Mam do niego już sporo części. Nie wygląda może atrakcyjnie do remontu, ale nie takie samochody się w Polsce robiło. Silnik już jest uruchomiony. Rozebrałem, złożyłem, silnik ożył, więc serce już żyje. Ciekawostką jest otwieranie drzwi jako łapacz kur, tak jak w starych naszych syrenkach. I otwiera się 180 stopni. Ze względu na to, że panny miały takie metalowe klosze pod spodem i żeby się łatwo zmieścić w środku, to trzeba było właśnie szeroko otwierać drzwi. Części niektóre trzeba sprowadzać z daleka. To jest akurat z Belgii licznik. No nie było tutaj licznika i zawsze sobie żartuję, że to jest LCD, jest tak cienki. To przed wojną już też LCD produkowano. Fajny jest zestaw tutaj na tym liczniku, bo jest i prędkość, wskazania ładowania, temperatury, ciśnienia w silniku. Piękne rzeczy i do dzisiaj to działa. A to jest produkcja przedwojenna przecież. Dzisiaj niektóre rzeczy podziałają tyle, co gwarancja, a tutaj jest to sprawne. I samochód może nie wygląda, ale za to jak się zamyka.
I zamknięte.
Ale nie wygląda, ale będzie.
Tak. Sporo do niego części jest. Proste są to rzeczy. Fotele no na przykład były tego typu, na rurach wykonane najtańszą jakąś metodą. No przed wojną nie było dużo materiałów i maszyn, więc te rzeczy, jak teraz będzie się renowacja jakaś tam odbywać w końcu kiedyś, nie podaję terminów, to będzie łatwo to zrobić, bo elementy nie mają żadnych takich zagięć, nietypowych jakichś kształtów.
Masz bardzo dużo miejsca. Tutaj masz przestrzeń na wszystkie swoje pasje i możesz to tak zagospodarować, że normalnie otwierać.
Tak. No ostatnio żona powiedziała właśnie takie zdanie. Na internecie jak wstawiam sentencje moje lub żony, to wszyscy czekają, aż Asia coś tam powie i ja wtedy przepisuję, bo ona nie ma Facebooka, że nasz dom jest za duży dla nas, ale za mały dla nas i naszych pasji. To tak trochę nas to dobrze opisuje. Staram się to sortować i zmniejszać tą ilość, no ale nie zawsze się da. Tak, przewóz osób. Teściu był kierowcą PKS-u, dawny, dawny rodzaj tabliczki taki. To też ostatnio dostałem. Ja staram się teraz nie zbierać rzeczy, ale jak pojechałem z teściem do takiego znajomego, który chciał właśnie oddać trochę starych rzeczy, bo inaczej one zostaną wyrzucone, to koła z armii Hallera błękitnej, tutaj nawet jest te resztki z tej farby niebieskiej widać, wyciągałem, wciągałem do busa i kto ładował? Mój teściu, który mówi, że ja zbieram za dużo rzeczy. To on mi całego busa wtedy tam załadował u tego znajomego. I to są oryginalne z armaty, wzór 1897 czy 96. Nawet je widać na zdjęciach. Jak jest gdzieś zdjęcie armii Hallera właśnie, to takie tego typu koła często się trafiają.
A ja bym je wyniósł, wiesz? Nie trzymałbym tak, żeby jej nikt nie widział.
No właśnie,
To jest oryginał.
znajoma właśnie powiedziała, patrz, jaki żyrandol by wyszedł. <laughs> Na ile żarówek. Bo rzeczywiście średnica jest duża. No u mnie trochę to bardziej powinno trafić do jakiegoś muzeum, mi się wydaje, bo przyjeżdża, dużo ludzi to ogląda, ale może by było lepiej, gdyby to więcej osób oglądało gdzieś. No zobaczymy. Na razie czeka na jakiś traf, tak.
Na lepsze czasy.
No miało być wyrzucone, u mnie następny będzie taki etap, przystanek, gdzieś to powinno trafić.